Nie wiem, czy widać, jasna ramka powinno być widzieć, że są kropeczki. Czyli matka tutaj była i założyła. Druga strona ramki też widać bogato. Też są knotki w pustych komórkach, więc tutaj elegancko się działa. Włóżmy tą rameczkę z powrotem na swoje miejsce. Tu jest elegancio. No, próbuję włożyć tak, żeby nie zgnieść pszczółek. Tą chciałem ramkę wyciągnąć. Nie, nie, chciałem ją przesunąć, bo tą chciałem wyciągnąć z tym paskiem. Do tej rameczki się chciałem dostać, czyli do rameczek z paskiem kwasu szczawiowego. Do tych rameczek się chciałem dostać, żeby zobaczyć, jak tam jest zasygnalizowana sytuacja. O, widać, że paseczek ledwo się trzyma. Usuńmy go. Został widać przegryziony. No i tutaj też piękna sprawa. Zobaczcie, rameczka cała zaczerwiona. Zaraz będzie nowa dostawa pszczółki. Tutaj również ta sama sytuacja. Pszczółek z pyłkiem żółtym chodzi, więc elegancko. Tutaj sobie jakiś matecznik pociągnęły. Zaraz zobaczymy, co to. Nie matecznik, tylko miseczkę. Musimy ją zdemontować tutaj, bo dziwna zagrywka. Tu jest jeden pusty, a tutaj taki większy. Pusty w środku, co prawda. No ale po co dawać im możliwości do jakiegoś rojowania, skoro mają siedzieć na tyłku. Jest ok? Jest ok. Dobra, tutaj nie ma żadnych miseczek. Chowamy tą ramkę z powrotem. Ok. Włóżmy tą rameczkę. Ok. Teraz tą rameczkę chcemy wyciągnąć. Tu chcemy usunąć te paski.
Na spokojnie. Czyli wyciągamy tutaj co drugą ramkę praktycznie. Usuńmy ten pasek. Paseczek pięknie usunięty. Zobaczmy tą rameczkę. Co się w niej tu dzieje. No, tu jest rameczka całkowicie obłożona pszczółkami nowymi. Matka tutaj dała radę, czyli tutaj widać też czołgowość, wasza wysokość. Pięknie. Tutaj jakiś miseczek, zaraz go zdemontujemy, ale widać, że tutaj matka daje radę ostro. Ramka całościowo zaczerwiona, kurczę blaszka. Tutaj tą miseczkę ciapniemy. Ok. I włóżmy tą ramkę z powrotem na swoje miejsce. Oto jaka młoda, malusieńka pszczółeczka, widzicie? Jak idzie sobie po listeweczce, jaka malutka? Taka o długości 1 cm. No może 1,3 cm. Także malutka, młodziutka pszczółeczka. Ok. Włóżmy tą rameczkę z powrotem na miejsce, przesuwać się. Ok. Rameczka została włożona. No i co? Jeszcze jakąś ramkę? Tą jeszcze zobaczmy. To tutaj jest jakiś kawałek pasku szczawiowego. Zatem wyciągnijmy tą ramkę. Ok. No, z jednej strony został tylko pasek, z drugiej go wygryzły, przegryzły, rozgryzły. No i co? Tu elegancko, nowy czerw zasklepiony, pyłek, nowe knotki w dolnej części widzę, czyli też elegancko sobie dają radę. Tutaj jak sytuacja, również piękna sprawa, jest pyłek. Z tej strony widzę dużo pyłku. Dobra, okej. Wy tu rządzicie. Wy wiecie dokładnie, co sobie macie i gdzie układać. Stąd zamykamy tutaj górną, dolną część, czyli rodnie, tu gdzie rządzi matka.
Ok. Przeciśniemy teraz wszystkie ramki w tamtą stronę. Aj, ostrożnie. Nie tak mocno. Jeszcze tutaj raz i tutaj. Ok. Przeruszone ramki. Przejechały się, więc jest ok. Ramki są ściśnięte. Rodzina zaciśnięta. Ten kawałek jeszcze, żebyśmy go zdołali usunąć. Ok. No to co? Zamykamy. Odymimy, żebym mógł założyć kratę odgrodową, żeby matka mi nie przeszła na górę. Krata odgrodowa tylko po to właśnie służy. Pszczoła jest mniejsza, więc będzie mogła przechodzić do góry. Matka natomiast nie przejdzie do góry i nam nie założy nowych pszczółek u góry. A to jest bardzo dobra, to jest zatem bardzo dobra, bardzo dobra taktyka. Dobra. Załóżmy zatem teraz ten korpus z półkorpusem. Jest on tutaj, nie powiem, jest on trochę ciężki. Zaraz się przekonamy, jaki jest tego powód. Zróbmy tak, że zdemontujmy zatem teraz półkorpus i dostaniemy się do, połóżmy sobie ten korpus, ok, tak żeby nie za bardzo nie pognieść tych pszczółek, i połóżmy tutaj półkorpus na górę i zobaczymy, co się dzieje. Zobaczymy, co się dzieje u nas w korpusie. Czy tutaj jest jakiś miodek, czy nie ma. O, tu mi się